We wtorek około godziny 7 rano nieznany mężczyzna zaczepiał mieszkańców Lubiatowa, a przy sobie miał coś, co przypominało karabin. Nieopodal znajduje się szkoła, dlatego rodzice najbardziej obawiali się o swoje dzieci.
Rano zgłosił mi pan konserwator, bo przychodzi jako jeden z pierwszych do pracy, że po terenie tutaj naszej szkoły kręci się jakiś pan i go zaczepiał, miał atrapę broni. Możemy powiedzieć, czy było zagrożenie, dzieci jeszcze w szkole w tym czasie nie było, w tym czasie, gdy on tutaj się plątał, ale różnie to mogło być, prawda? No bo to nie wiedzieliśmy, czy to była atrapa broni, czy to była prawdziwa broń, on tylko opisywał, że to krótkie, jak karabinek to wyglądało, nie?
Mężczyzna przechadzał się po miejscowości, był m.in. w sklepie i znajdującym się obok osiedlu. Z relacji świadków wynika, że nie zachowywał się agresywnie, jednak wzbudził w nich duży strach.
Dopiero jak go minęłam, to zauważyłam, że on coś miał w ręce. I z początku myślałam, że może to jakieś, nie wiem, ci co grają w paintballa czy coś tam. Dopiero później ktoś zaczął mówić właśnie, że to jakiś... Tu on się zaczął kręcić i podeszedł gdzieś do sklepu. Jak ja już obsługiwałam, to tego nie widziałam. Rozmawiał tutaj z gimnazjalistami. I wtedy podjechała policja, zabrali go. To tylko tyle.
W jakiś sposób był agresywny wobec pani, czy wobec jakiejś widziała pani?
Nie, nie, on tutaj w ogóle nie wchodził ani nic. Do mnie tylko zapytał się mnie, czy mam papierosa.
Mhm.
Ja powiedziałam, że nie i on poszedł.
W pierwszej chwili uciekłyśmy, tak? Zadzwoniłam po koleżankę, żeby nie stała na przystanku i też uciekła. No i widziałyśmy całą akcję z okna, gdzie szedł tutaj drogą i machał sobie tym, tak? No było coś strasznego.
Dzieci małe stojące na przystanku naprawdę spanikowały. Spanikowały. Same my spanikowałyśmy, bo uciekłyśmy. Bo my też uciekłyśmy przecież. Tym bardziej, że tak jak koleżanka mówi właśnie, że zadzwoniła po mnie, żebym nie stała na przystanku, tylko żebym po prostu przyjechała do niej. Mówi, jedź prosto do mnie, mówi, bo jakiś, mówi, gościu chodzi z karabinem, mówi, z pistoletem, ma pistolet koło siebie, mówi i sytuacja przerażająca. Moja córka jak to usłyszała, to od razu zaczęła się trzęść i mało co już, no płakała, płakała praktycznie, nie?
Policja po informacji zatrzymała tego człowieka, jednak po badaniach został wypuszczony.
Jeśli czują się zagrożone spełnieniem groźby, mogą złożyć w tej sprawie zawiadomienie, łącznie z wnioskiem o ściganie i ukaranie sprawcy.
Najbardziej chodzi im o bezpieczeństwo własnych dzieci, gdyż to najmłodsi odczuli skutki tej sytuacji.
Nie wiem, co jest gorsze, czy to, że wariat jakiś, jeśli można go tak nazwać, jeśli wariat sobie chodzi, straszy ludzi, a potem z tego, co się dowiadujemy, zostaje wypuszczony po jakichś badaniach, to nie wiem, co jest gorsze. Wiemy, co się stało we Francji, wiemy, co się dzieje w Iraku, w Afganistanie. No niestety, mieszkamy w takim kraju, popieramy inne narody, jesteśmy w strefie Schengen, przepływ jest naprawdę potężny. Takie rzeczy też mogą się u nas dziać. Boimy się o to i chcemy tego uniknąć, więc no nie wiem. No a tutaj jest apel do policji, do innych służb. Pomóżcie nam przestać się bać.
Intruz nie jest mieszkańcem Lubiatowa i prawdopodobnie leczył się wcześniej psychiatrycznie. Za groźby i zakłócenie porządku grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności.